W celu uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej w Pieszycach gmina przeprowadza modernizację, rozbudowę oraz budowę systemów kanalizacji.
Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych mieszkańców tak naprawdę i potrzebom, ponieważ chciałabym przypomnieć, że tylko miasto Pieszyce znajduje się w aglomeracji, natomiast nasze sołectwa są wyłączone spoza aglomeracji i ciągle borykają się z, tą, z tym problemem zrzutu ścieków. I postanowiliśmy dopomóc tych, którzy mają w planach zmianę sposobu zrzutu tych ścieków z dotychczasowych przydomowych takich szamb do nowo wybudowanych ekologicznych oczyszczalni.
W związku z tym pieszyccy radni podjęli decyzję, aby udzielać dotacji osobom fizycznym chcącym wprowadzić zmiany służące ochronie środowiska i gospodarki wodnej.
Zaproponowaliśmy z początkiem tego roku właśnie takie rozwiązanie, czyli dofinansowanie w postaci trzech tysięcy złotych do każdej nowo wybudowanej, w nowo wybudowanej oczyszczalni. Na pierwszym etapie rozpatrywaliśmy głównie te wnioski, które zmieniały sposób zrzutu ścieków właśnie z przydomowych takich nieekologicznych szamb i zamieniały to na przydomowe oczyszczalnie ścieków. Tych wniosków niestety nie wpłynęło do nas dużo, dlatego w drugim etapie braliśmy również pod uwagę nowo budowane oczyszczalnie ścieków i takie udało nam się dofinansować trzy, częściowo w Pieszycach, dwie w Pieszycach, jedną w, w Piskorzowie. W Pieszycach tylko i wyłącznie tam, gdzie nie ma podłączenia kanalizacji, gdzie jest to ekonomicznie nieuzasadnione albo technicznie niemożliwe.
Już w najbliższym czasie burmistrz Dorota Konieczna-Enozel planuje spotkania z mieszkańcami sołectw w sprawie budowy przydomowych oczyszczalni ścieków.
Z końcem września i początkiem października będziemy chcieli się spotkać i, i porozmawiać na temat takiego właśnie rozwiązania, takiego systemowego stworzenia budowy przydomowych oczyszczalni ścieków, uwzględniając w, w tym procederze środki unijne pochodzące z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Chcieli, będziemy bardzo namawiać mieszkańców, aby zechcieli wziąć udział w tym programie. Dofinansowanie jest na poziomie sześćdziesięciu czterech procent, więc jest to spore dofinansowanie, biorąc pod uwagę fakt, że wszyscy za chwilę się zmierzymy z tym problemem i będziemy musieli go rozwiązać, więc będzie to dobra okazja, żeby no może tak raz na zawsze um, rozwiązać problem zrzutu, zrzutu ścieków. Będziemy nadal ten temat kontynuować, będziemy nadal chcieli dofinansowywać tego typu, tego typu działania, tak aby w perspektywie kilku, kilku lat już zupełnie ten problem rozwiązać w całej naszej gminie.
System kanalizacji na terenie gminy jest jednym z głównych priorytetów włodarzy, gdyż jak się okazuje od lat występuje tu znaczna dysproporcja pomiędzy ilością doprowadzanej wody a ilością odbieranych ścieków.